Wiele osób z niecierpliwością oczekiwało na punkt programu, który za chwilę się rozpocznie, czyli na pokaz fryzur i makijażów zorganizowanych przez Klub Piątka Państwa Czajkowskich.
Był mały falstart. Myślę, że DJ już jest przygotowany, żeby zacząć wszystko od początku. Raz jeszcze, proszę Państwa, Klub Piątka, Wolsztyn, ulica 5 stycznia 2. Proszę Państwa, proszę zwrócić szczególną uwagę na stylizację włosków. Proszę Państwa, fryzjerzy posługują się cały czas najbardziej profesjonalnymi kosmetykami dostępnymi na rynku fryzjerskim, kosmetykami firmy L'Oréal Professionnel. W tej chwili w użyciu z jednej Ewa chyba jest znana ze swej zadziorności w salonie. Obydwaj fryzjerzy nadali tym modelkom zupełnie inny styl. Wielkie brawa, proszę Państwa!
A już za chwilę kolejna propozycja. Fajnie byłoby pojawić się na jakiejś imprezie. Zupełnie nowa stylistyka. I raz jeszcze spójrzcie, proszę Państwa, na ten koczek. Zupełnie inny. Jeden szczegół, jeden mały motyw dodany do fryzury zmienia ją zupełnie. Fryzjerzy kończą już pracę z kolejnymi modelkami. Kilka ruchów, proszę Państwa, i jak można zmienić oblicze kobiety. A wszystko to dzięki sprawnym rękom. Sprawnym rękom fryzjera. Ewa i Bartek, oni na stałe pracują w klubie Piątka. Szefowa i szef, Małgosia i Błażej! Wielkie brawa! Małgosia i Błażej.